Hejka, Lenka, super, że jesteście, kochani. Dzisiaj e, odcinek z zakończenia roku szkolnego. I jest godzina siódma czterdzieści. Mega mi się chce spać. Zakończenie jest na dziewiątą, ale chyba się jakoś wyrobię, więc e, idę się szybko ogarnąć. Okej, kochani, teraz trzeba się pomalować. Ja tutaj przy... Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie jest mi wygodnie. Chwila, chwila. Dobra, okej, czas się pomalować. Trochę sobie późno wstałam, nie będę ukrywać. Ogólnie też czytam podziękowania, więc zaraz muszę sobie jeszcze zaznaczyć je. Ehm, moją, no mój tekst. Dobra. Okej. Co mogę użyć? Może, poczekajcie chwilę. Trochę korektora, takiego start. W ogóle miałam sobie zrobić drugie pazno- drugą rękę takich paznokci, ale zapomniałam wczoraj. I nie ma, więc muszę ją zmyć. Ogólnie to dzisiaj jest taki dziwny dzień, nie taki jak zawsze, zakończenie roku szkolnego. Oh my god, ale super wakacje! Tylko to w sumie nie jest zbyt fajne, bo będziemy absolwentami tej szkoły, a naprawdę było bardzo fajnie przez te wszystkie lata, bo e, my mamy właśnie mega małą szkołę i kochani, my tam się wszyscy bardzo dobrze znamy. I z wszystkimi nauczycielami tak samo. I znaliśmy się naprawdę nie od pierwszej klasy, tylko od przedszkola już, tak dosyć mocno, co nie? Także opuszczać tą szkołę tak nagle będzie mega smutek. Cześć. Marcel, nie, nie, jak to jest woda, to nie. No Marcel, jak to jest woda, to nie!
To nie jest woda.
A co to jest?
To jest duży, tutaj wkładasz takie coś, naciągasz i strzałka.
A, okej.
Hej widzowie, zobacz, żelazna. To musi mieć to. O. Tutaj teraz jest takie. To wystrzela.
No Marcel.
Dobra. Pa widzowie.
I, I tyle jest jakichś wspomnień. Nasza klasa w ogóle była największa, dziesięcioosobowa. To nie jest prywatna szkoła, od razu mówię, tylko po prostu na małej wsi. Dlatego, no strasznie szkoda. W ogóle zrobiłam sobie nierówne kreski, jak takie krzywe. Ogólnie gotowe. Jestem happy, bo mi rzęsy nawet wyszły, tylko te się po prostu mocno posklejały. Te się mocno posklejały, no ale już nic z tym nie zrobimy. Nie no, jest dobrze, ej. I widzimy się, nie wiem kiedy w sumie. Czekajcie. dwadzieścia pięć jest, to ja rozplączę już włosy i zaraz będzie wielka chwila, czy mi się udało je ładnie zakręcić. Ym, ogólnie to nie wiem nawet, w co się ubrać dalej. Albo w, w krótką spódniczkę, albo w długą spódnicę. Strasznie, nie wiem, ciężkie to jest do wyboru. Bo ja nie wiem, w co się ubrać. W sukienkę taką krótką, czy spódnicę i bluzkę. Wow!
Poczekajcie chwilę. O kurde. Nie no, pokręciło się, powiem wam. Uuu, a fajnie! Nie no, fajnie jest. Dobra. Zostawiam takie włosy. Oh yeah. I teraz muszę się jeszcze ubrać. Okej, kochani, teraz jeszcze jem śniadanie szybko i, i lecimy.
When we wake, hear the birds and see the sun.
Dziś czas na, na wspomnienia i refleksje, spojrzenie wstecz na lata, które już za nami.
Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Szkoła podstawowa była dla nas jak podróż, czasem łatwa i radosna, czasem trudna, ale zawsze pełna wartościowych lekcji i niezwykłych ludzi.
We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for. Crazy, but things are finally right. You and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the wind and see the moon. Side by side and through and through.
Który zakończy rok szkolny dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć.
No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Jak Lenka?
No co no, szkoda. Mega smutek ogólnie. Ale jeszcze się widzimy na ognisku z moją klasą. Bo...
Kiedy?
Co?
Dzisiaj?
Nie, no co ty! Kiedyś musimy się po prostu umówić.
Aha.
Bo na pewno się jeszcze zobaczymy. Bo dzisiaj tak...
Bo tak faktycznie naprawdę to czwartego lipca.
Dzisiaj tak... Cześć! O piesio!
Ej, Benio, to jest nasz piesek!
Benio! Benio! Cześć!
Pamiętacie te małe pieski? To jest właśnie Benio!
Cześć!
Benio, co ty wariacie? A y, my nazwaliśmy go Spajki, pamiętacie?
Pamiętacie Spajkiego?
To jest Spajki?
Poznałeś?
Ona
Uciekinier po mamie.
Małe świadectwo mu się pobrudziło.
Cześć, Benio. Cześć. Z każdym się przywitał. Z każdym się przywitał.
Z każdym się przywitał jak Roxy Śnieżyczek.
No i sobie poszedł.
O Jezu!
I idzie do domu.
A ja to było słodkie! Powie... Dajcie znać w komentarzach, czy pamiętacie Spajkiego. To był właśnie Spajki.
A który teraz ma imię Benio.
Benio, no. Tak.
Okej.
Okej, kochani, my już jesteśmy tutaj w domu i chciałabym wam teraz pokazać mniej więcej, co tutaj dostałam. Więc w tym takim pudełeczku, a była taka książeczka, zaraz wam pokażę. To jest oczywiście, no to taka czapeczka. Tutaj były ogólnie słodycze, ale no już ich nie ma. Tutaj dostaliśmy jeszcze takie od naszej pani wychowawczyni, na pewno to sobie przyczepię do plecaka nowego na przykład. O, to tutaj były słodycze. A dobra, przepraszam. Tutaj po prostu jest pudełeczko takie, co nie? A tutaj są słodycze. O. Tutaj żegnaj szkoło i tutaj mamy kółko i krzyżyk. Mamy też yy, o, taki medal absolwencie. Z odwagą i pasją twórz własną historię. Dostaliśmy, dostałam jeszcze taką y, książeczkę. O, i tutaj mam takie jeszcze wyróżnienie. To jest świadectwo jest, kochani. Zaraz, zaraz o nim opowiem. Tutaj od pani naszego polskiego dostaliśmy takie słodkie, patrzcie. Yy, takie teksty z lektur, co nie? I to jest no mega urocze, ale też strasznie smutne, że no wiecie, to koniec tego wszystkiego. A tutaj mamy zdjęcia nasze klasowe. A to i lalka. Przyda się do liceum, tak? I co? I to wszystko, moi drodzy. Moi kochani, o jeszcze pendrive z filmikiem, Boże Święty, z filmikiem. Ja po prostu się popłakałam i to nie raz, jak wszystko czytałam, jak ktoś coś czytał, jak ktoś coś mówił, jak e, oglądałam filmik. I tutaj jeszcze ta taka szarfa absolwent. Okej, więc to już jest oficjalnie koniec. Em, ogólnie to chciałam podziękować mojej całej klasie za wszystkie e, chwile razem spędzone, bo naprawdę było świetnie i byliście mega. Oraz no wszystkim nauczycielom też. E, I ogólnie wszystkim, wszystkim osobom, które chodziły do tej szkoły, bo e, z każdym się stworzyło wspomnienia i, i naprawdę będzie mi tego teraz brakować. Bo wiecie, no jednak mm, tak naprawdę nie osiem lat, tylko nawet więcej, bo my się już znaliśmy w przedszkolu i my mieszkamy wszyscy na małej wsi. W przedszkole jest mega mało osób, z pięćdziesiąt czterdzieści, także jeszcze gorzej jest się teraz rozstawać. Jak te wszystkie wspomnienia, no wiecie, no że to wszystko stało się tylko wspomnieniami już. Już nie wrócimy do tej samej szkoły razem, już nie, nie usiądziemy w ławce, I no i to jest trochę smutne. I ogólnie to płakałam e, wszędzie, w ogóle prawie cały czas. Kiedy ktoś coś nam przeczytał, kiedy y, był dzwonek ostatni, kiedy był filmik, Boże, filmik oglądaliśmy, to było, e, to było strasznie smutne, bo te wszystkie, no naprawdę, z klas nawet jeden trzy były jakieś filmiki, jakieś zdjęcia, także jeszcze raz bardzo dziękuję i no i nie zobaczymy się w następnym roku już, ale, ale może jeszcze kiedyś. A w sumie zobaczymy na ognisku z moją klasą. Ale no, szkoda, że już muszę to wszystko opuszczać. No, nie wiedziałam, że ten moment po prostu nastanie. Znaczy, no wiedziałam, że nastanie, ale nie wiedziałam, że tak szybko, co nie? Więc jeśli jesteście w siódmej klasie albo w szóstej, to yy, pamiętajcie, żeby korzystać z tego czasu, bo po prostu tak szybko mija, że ja wam mówię. Przecież przed chwilą byliśmy w pierwszej klasie i teraz co? Idziemy do pierwszej, ale liceum. Także no jeszcze raz dziękuję wszystkim ogólnie. I co? I teraz pokazuję świadectwo. Yy, udało się świadectwo z paskiem oraz... Jest! sześć zero! Udało się sześć zero, jestem mega dumna. Fajnie, że na koniec roku. Cieszę się. Ogólnie to ja zauważyłam, że ja mam takie oceny, te szóstki, już miałam w młodszych klasach i po prostu zrodził mi się pomysł, żeby mieć średnią sześć zero tak totalnie na może miesiąc przed końcem roku, także e, wiecie, to był taki mój challenge po prostu sobie wymyślony i bardzo się cieszę, że mi się udało, a wy pamiętajcie też, żeby się cieszyć z każdych e, waszych osiągnięć, no i, i właśnie happy, happy, udało się. E, I to jeszcze mam e, osiągnięcia. Pierwsze miejsce w powiatowym konkursie plastycznym Zimowy Krajobraz, działalność w szkolnym kole wolontariatu, prac na rzecz e, śro- Szkoły Środowiska, trzecie miejsce w powiatowym konkursie Tropiciel Zawodów, konkursy na lapbooki pełne e, zawodowych przygód, zawody mundurowe. I to koniec tej podstawówki, i to koniec tych wszystkich e, chwil. I jak zawsze patrzyłam na to, jak oni opuszczają szkołę, to jakoś nie miałam tak, że no, że no było takie coś, że no, że kiedyś też tam ja będę, ale myślałam, że to będzie za eh, tyle czasu jeszcze, a ten czas to po prostu ja nie wiem, co się teraz dzieje. Nie wiem, jak ten rok szkolny zleciał, te egzaminy dopiero co były, a teraz już za tydzień wyniki? Strasznie szybko.